Drodzy mieszkańcy, rodacy, już pierwszy, nie pierwszy, a piąty raz idziemy wspólnie w Marszu Niepodległości, w Marszu Pamięci o rycerzach niepodległości, którzy po stu dwudziestu trzech latach niewoli przywrócili nam Polskę. Ten marsz w nowej już Polsce po roku osiemdziesiątym dziewiątym narodził się niejako z buntu przeciw odchodzącej dzisiaj władzy, która, która nam przyniosła ojczyznę nie taką, na którą czekaliśmy. Ojczyznę, gdzie nie ma pracy, gdzie nie ma zdrowia, gdzie nie ma miejsca na Boga. Nie chcemy takiej ojczyzny. Tu w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku odbyła się msza święta z udziałem Józefa Piłsudskiego. My dzisiaj tylko odgrywamy cząstkę tej historii. Nie może być Polski bez chrześcijaństwa, bez wiary i Boga. Bez chrześcijaństwa Polska nie przetrwa, bo bój nadal się o Polskę toczy. Więc do odezwy naszych ojców, Bóg, honor, ojczyzna, dodajemy dzisiaj: czuwam, ufam, trwam. Czuwam jak jasna góra w Matką Boską, Królową Polski. Codziennie o dwudziestej pierwszej w apelu. Ufam, bo ufamy miłosierdziu Bożemu. Tu w tym mieście wyjątkowo te słowa brzmią mocno. Trwam, bo powstajemy na nowo. Dnia szóstego sierpnia wybraliśmy prezydenta. Wierzymy, że nowych czasów. I dwudziestego piątego października wybraliśmy nowy Sejm, który, aby Boże dopomóż, spełnił nasze oczekiwania. Dziękuję.
Zapraszam teraz delegację do złożenia kwiatów pod pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego. Kwiaty w imieniu organizatorów marszu, Białostockiego Marszu Niepodległości. Kwiaty, kwiaty składają przedstawiciele Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana.
Przypatrz do panewki. Odmuchaj lont. Otwórz panewkę. Mierzaj. Pal! Wstępuj do szeregu.
Szanowni Państwo, Białystok jest mi szczególnie bliski, ponieważ tutaj mieszkałem, ponieważ Białystok należał do niedawna jeszcze do tej samej diecezji co Wilno. I dzi- dzisiaj się spotykamy tutaj w dniu Wigilii Święta Niepodległości i upamiętniając wszystkie te osoby, wszystkich bohaterów, którzy złożyli na jej niepodle- na niepodległości ołtarzu daninę krwi swojej i swego potu, swego trudu, często też swego życia, powinniśmy to, z tej Polski się też cieszyć. Wiem, że i Państwo wiecie, że w Polsce dzisiaj wiele rzeczy mogłoby być lepszych, mogłoby zostać zorganizowanymi lepiej, ale też warto pamiętać, że dla Polaków na Litwie, na Białorusi, na Ukrainie, Polaków rozrzuconych po całym świecie, ale nie tylko dla nich, także dla Litwinów, Białorusinów, Ukraińców, innych narodów, Polska jest symbolem sukcesu, którego one po osiemdziesiątym dziewiątym, po dziewięćdziesiątym pierwszym roku nie odniosli. I w Polskę one patrzą właśnie jak w symbol tego, że mogło się udać, mogło pójść lepiej. Dlatego też z tej niepodległości warto się cieszyć, ale też warto pamiętać, że niepodległość nie jest dana raz na zawsze. Tak jak miarą tej niepodległości była danina krwi złożona przez ludzi o nią walczących, tak też miarą wielkości Polski, która jest dziełem wielkim, jej miarą jest też to, jak odważnie będziemy my, żyjący dzisiaj, myśleć, jak roztropnie działać i jak zgodnie ze sobą żyć. I o tym warto przede wszystkim pamiętać, kiedy się z tej niepodległości cieszymy. Warto też pamiętać, że jesteśmy jednym narodem ponad granicami, jakie by kiedykolwiek nie były. Dziękuję.
Proszę teraz o zabranie głosu księdza Grzegorza Śniadocha.
Drodzy rodacy, tak tytułem wstępu może powiem, że przypomnę to, co napisał kiedyś Stanisław Mackiewicz-Cat, że dumnemu narodowi no nie wypada śpiewać nie będzie Niemiec pluł nam w twarz. Można by zaśpiewać naplujemy Niemcom w twarz, ale to jest niechrześcijańskie. Więc to tak tytułem wstępu, moi drodzy. Natomiast zawsze mam tutaj przemówienie na koniec, więc dzisiaj powiem wam, że to, co dobrze wiecie, że świat się zmienia. Najbliższy rok przyniesie dużo zmian i nie mówię tylko o zmianach na scenie politycznej, ale na zmianach, które gdzieś tam już zostały zaprojektowane wśród ludzi, którzy mówią, że nadchodzi czas wolnych narodów Europy. Dzisiaj Europa staje przed problemem imigracji, islamskiej imigracji. I ten problem, moi drodzy, te zmiany, które szybko dotrą także i do nas i być może na ulicy naszego miasta. Jak zatem katolik i Polak, zawsze w tej kolejności, nigdy odwrotnie, winien się wobec tego zachować? Bo nie zabraknie takich, którzy będą nas mamić jakimś konkolem fałszywej nauki, zasłaniając się chrześcijańskim miłosierdziem, że powinniśmy przyjmować wszystkich muzułmańskich imigrantów. Co zatem zależy nam czynić, aby pozostać w zgodzie z własnym sumieniem i z Bożym prawem? No to pytanie już dawno udzielono odpowiedzi. Jeden z największych świętych, a na pewno najmądrzejszych, święty Tomasz z Akwinu, tą kwestię wprost poruszył, mówiąc, że z, przybysza, z przybyszami, z przybyszami naród, który jest u siebie, może swoje relacje układać dwojako. Pokojowo albo wrogo. Bowiem jest prawem narodów, że każdy naród może suwerennie decydować, który gość jest pożądany, a który jest niepożądany. Przy czym wyznacznikiem jest tutaj naczelna zasada, że każdy według własnych sił powinien przedkładać dobro wspólne nad dobro prywatne. Zatem ci, którzy rządzą, winni rozeznać, czy muzułmańscy imigranci pomnożą to dobro wspólne, dołożą się do niego, czy też przeciwnie, wystawią je na niebezpieczeństwo lub jakieś zagrożenie. I dalej Tomasz, doktor Anielski, pisał, że jest trojaka sposobność dobrego życia z przybyszami. Po pierwsze, kiedy są przechodniami i przechodzą przez nasz kraj. Po drugie, kiedy przychodzą i chcą tu zamieszkać jako przybysze. I trzeci rodzaj, kiedy przychodzą do nas i chcą stać się częścią naszego narodu i przyjąć prawdziwą wiarę.
Ale zawsze o tym, czy tu zostaną, winien decydować owo dobro wspólne, ponieważ, jak uczy ten święty, często jest tak, że przybysze nie szanują mieszkańców i próbują zagrozić dobru publicznemu. A jak jest, to my już drodzy wiemy, bo korzystamy z niezależnych mediów, widzimy w internecie i słyszymy o tych, którzy widzieli, jak w krajach, którzy już ich przyjęli, wygląda to realizacja dobra wspólnego. Oni nie przybyli, aby z nami pokojowo współistnieć. Oni chcą pieniądze z naszych podatków, a przy tym nie pracować. Nie uznają naszej kultury. Gardzą naszą wiarą. Nie szanują naszych kobiet. Aż w, a wreszcie chcą wysadzić w powietrze ten europejski, co prawda zgniły i przeżarty liberalizmem porządek, ale na jego miejscu ustanowić jeszcze gorsze, pogańskie prawo szariatu. Zatem zdrowy rozsądek, którego wiara katolicka nie zabrania, wręcz przeciwnie, zakłada, winien nam, podyktuje nam odpowiedź prostą, nie dla islamskich imigrantów. Zawsze bowiem winniśmy mieć także przed oczami zasady hierarchii dóbr i świadczonych dóbr. I bliżej nam są mieszkańcy dawnych krain Wielkiej Rzeczypospolitej, których powinniśmy najpierw przyjmować, jeżeli zechcą do nas przyjechać. Natomiast ci, którzy z Bliskiego Wschodu zawsze ku naszym granicom przybywali, jak historia nas uczy, nieśli nic innego jak zawsze krew i pożogę, z którymi nasi dzielni ojcowie niegdyś sobie dawali całkiem nieźle radę. Natomiast nawet i od tej zasady są wyjątki, ponieważ może być tak, że jakiś mieszkaniec obcego albo przybysz z obcego, nawet wrogiego narodu może stać się obywatelem. Kiedy? Kiedy okaże jakiś akt cnoty. I tak oto za zasługi dla Rzeczypospolitej Tatarzy mieszkają pośród nas. Zygmunt trzeci Waza nadał im prawa i przywileje, które potwierdził Stefan Batory, świeć Panie nad jego duszą, Zygmunt trzeci Waza i Władysław czwarty. I mieszkają tutaj, mimo iż kłaniają się do Allaha. Ale my pamiętamy, że zasłużyli się, że przelewali krew razem z nami, że szanowali nasze prawa. I my to pamiętamy i szanujemy królewskie przywileje i nadania po dziś dzień.
Moi drodzy, ja myślę, że to, co się dzieje w obecnej Europie, to jest kara Boża, która nadchodzi. Nawet papież obecny mówi, że pełza już trzecia wojna światowa. Kara na, za bezbożność, za tolerowanie sodomii, za zabijanie dzieci nienarodzonych. Jak uczy wielki Polak, ksiądz Piotr Skarga, Bóg za grzechy wspólne, czy za grzechy społeczne karze mieczem pogańskim. I ten miecz właśnie nad Europą nadciąga. A myślę, że z przyszłą wiosną będzie jeszcze gorzej. Oby ta kara nas ominęła. W centrum naszego miasta stoi Kościół Świętego Ro- Chrystusa Króla i Świętego Rocha. Takie jest wezwanie. To jest sam środek. On ma bardzo wysoką wieżę i na najwyższym punkcie wieży, królująco nad całym miastem, nie ma krzyża, ale jest Matka Boża, która ma księżyc pod swymi stopami, półksiężyc, a to także symbol islamu. I ja ufam, i na koniec tą ufnością chcę się z wami podzielić, że jeżeli będziemy się do niej uciekać, do Królowej Korony Polskiej, do niej się modlić, ją o przyczynę prosić, to jak niegdyś naszych ojców, także i nas, nasze miasto i naszą ojczyznę obroni.